Rzućmy sobie teraz okiem na dokumentację projektową i na przykłady dokumentów, z którymi pracuje na co dzień P M. Jest taka kategoria jak dokumentacja wymagana, to może być na przykład status projektu i dla kierownictwa, i dla klienta, żeby zobaczyć, w jakim punkcie jesteśmy. Harmonogramy projektów, zwane także roadmapami, gdzie widzimy stan prac nad danymi częściami wchodzącymi w skład projektu, czy risk log, log ryzyk, które mogą się pojawić w danym przypadku, z którymi oczywiście należy sobie radzić w trybie doraźnym. Nie, nie będziemy tutaj wchodzić bardzo mocno w szczegóły każdego z tych dokumentów, dlatego że na to będziemy mieli osobną sesję w naszym programie I A M P M, na którą serdecznie Państwa od razu też zapraszam. Tam sobie powiemy więcej właśnie o konkretnych dokumentach, pokażemy sobie, jak one wyglądają, w jaki sposób się je tworzy. Tutaj natomiast rzućmy okiem, żeby jakby uzyskać taką świadomość, ile tych rzeczy gdzieś tam nam na co dzień się może przewinąć. Oczywiście nie jest tak, że z każdym z tych dokumentów musimy pracować na codziennie, niemniej na pewno będą się one gdzieś przewijały w zależności od tego, jakiego rodzaju zadania będziemy wykonywać. To, co widzimy tutaj, to takie przykłady tylko długiej listy dokumentacji projektowej. Project Charter, czyli miejsce, gdzie mamy opis projektu, jego założenia, czym on dokładnie jest. Następnie tracker K P I, czyli tego, w jaki sposób możemy mierzyć progres danego projektu. Wreszcie dziennik zmian, które to też jest bardzo istotne, żeby trzymać tutaj rękę na pulsie i wiedzieć, jaka rzecz w którym punkcie została zmieniona i przez kogo i dlaczego. Plan komunikacyjny, bardzo istotna rzecz, warta podkreślenia. Tutaj komunikacja jest absolutną podstawą, jeżeli chodzi o zarządzanie projektami, jest najważniejszą rzeczą, czy umiejętności związane z komunikacją to jest absolutny taki baseline, podstawa jakichkolwiek działań kierownika projektu. Więc plan komunikacyjny, jak rozmawiać z zespołem, z klientami, z pozostałymi interesariuszami, to jest zawsze coś bardzo istotnego. Mamy także inne przykłady, jak chociażby matryca odpowiedzialności, wymagania projektowe, minutki ze spotkań, wyniki retrosesji, wyniki z planowania sprintu. Taka list, lista projektów jest bardzo długa. Na początku to może wyglądać trochę tak właśnie przytłaczająco, ale proszę mi wierzyć, to kwestia um, obycia się w danym konkretnym projekcie i potem pracy już z konkretną dokumentacją, bo też nie jest tak, że ta dokumentacja będzie zawsze taka duża. To zależy od tego, o czym traktuje projekt i jakiej on sam jest wielkości.